Hejka widzowie, kamerka już wróciła i dziś chciałem wam na odcinku tutaj, to jest specjalny odcinek, bo chciałem wam pokazać coś nowego, co mamy i też chciałem wam coś powiedzieć. Na końcu odcinka będziecie mieli napisy twórców i tym podobne twórców serwera. Właśnie specjalnie się dla was postarałem. O, jest odcinek w ogóle z kamerką, tylko chwilę będzie tam po lewej na samej górze, będzie niestety bez tej takiej ładnej obramówki niebieskiej, bo po prostu zawsze często oni zepsuła, więc ta obramówka będę musiał zrobić jakąś nową. Więc dobra widzowie, chciałem wam wpierdolić właśnie nowości, bo zobaczcie, w szóstym sezonie, jak sami widzicie, niszczyliśmy dom Amelki i jak sami widzicie, patrzcie, on się tak ładnie prezentuje. Jutro też zobaczycie odcinek z tego. Patrzcie, ozdobiłem jej domek, nie jest za dużo tych ozdób, tutaj też ozdobiłem, a na dole, znaczy przepraszam, na górze jest pokój gamingowy, jest takie łóżko, jakieś lampki, jest też taki laptopik. Musiałem niestety dać zwykły blok, bo nie z modów, ale dobra, patrzcie, są takie rzeczy, oczywiście tu jest telefon, no i stanowisko gamingowe do zrobiłem, ale dobra, pokażę wam coś więcej, bo jak sami widzicie, obok, tam po prawej, właśnie piszę w komentarzach, czy jesteście team ranga niebieska, czy team ranga czerwona, znaczy biała, bo patrzcie, pokolorowałem na przykład, żeby się różniło cokolwiek na tej tabelce, nie wszystko tak niebieskie. Na tym scoreboardzie, dokładnie tak, właśnie to się nazywa scoreboard i na scoreboardzie dopiero wy... No właśnie, dobra. Pierwsze jest tutaj ranga na biało i piszcie w komentarzach, czy wolicie niebieski i ten napis ranga, czy tak na biało mam zostawić. Na przykład aktualnie właśnie dodaliśmy rangi i ja mam aktualnie rangę twórcy. Macie rangę gracz. Na przykład patrzcie, wpiszę test, na przykład 1, 2, 3 i patrzcie, piszę tu na czacie twórca Kuba1510 test, czyli że mam taką rangę. Oczywiście nad moją głową też się znajduje, no wiecie, no takie coś, że jestem twórcą, ale niestety teraz to się nie pokazuje. A w sumie wam tu już pokażę na NPC-cie, bo patrzcie, jak stworzymy sobie NPC-ta pod moim nickiem, to zobaczcie, co tu jest. I właśnie u was, jak no, powiedzmy znaleźliście mnie na serwerze, powiedzmy, że to ja jestem na serwerze i właśnie ja nad głową mam takie coś Kuba i mam tutaj twórcę, a wy macie rangę gracz, więc to jest, widzowie, akurat bardzo fajne. Ale dobra, pokażę wam więcej, jakie są nowości, bo widzicie, na tej tabelce też jest killa, czyli wasze, jak pokonaliście graczy na przykład 10, to jest tutaj napisane 10. No i dobra widzowie, więcej co mamy, no to A właśnie nie chciałam wam zdradzać, w jakim sezonie właśnie będzie. Powróci bo koło napisu kubowice.pl. Tam właśnie było tam pisane, że na przykład z 101 gracz, że jest 101 graczy, a może być maksymalnie 100 i właśnie tam widzieliście na pewno. Teraz już niestety to nie wiem, coś mi się usunęło, ale teraz za pomocą tak, jeżeli kiedykolwiek, znaczy poczekajcie, scoreboard was oczywiście denerwowało, jeżeli kiedykolwiek was denerwowała ta tabelka, to teraz pod taką komendą scoreboard, wy jak wpiszecie, to wtedy widzicie scoreboard disable, czy coś takiego i teraz macie wyłączoną tabelkę, a jak wpiszecie jeszcze raz to samo, to macie już tą tabelkę włączoną. To jest dla graczy, których by to denerwowało na przykład. A, i mamy jeszcze jedną rzecz, że jak macie taba, <clears throat> tab jest. Teraz patrzcie, kubowice.pl. Witaj Kuba1510. No oczywiście tam będzie wasz nick napisany i online players na przykład teraz jest jeden gracz na całym serwerze, nie na trybie, tylko na samym serwerze jest aktualnie. No jeden gracz, czyli ja, ale zobaczcie, co tu jest. Ping, ja mam 24, strasznie mało, ale u was, no wiecie, tam u was to będzie o wiele mniej, więcej pingu, bo właśnie widzę, że ten serwer właśnie nie kłamie i ma rację, bo pokazuje mi, że jak ja nagrywam, to obok jest takie coś napisane mój cały ping i rzeczywiście mam 24 pingu, strasznie mało, ale dobra. Oczywiście też na tym scoreboardzie, jak sami widzicie, mamy rangę twórcy, też jest napisane twórca i macie też tam czas, czyli ta godzina jest aktualnie, poczekajcie, zaraz się włączy, o, 14:39, na sekundę też nalicza, jakby to było o północy i data, czyli 6 luty. A, i chciałam wam powiedzieć, że gdy będzie dzień Wielkanoc, to do 17 w Wielkanoc będzie nowy sezon. I nie chciałem, właśnie w nowy sezon wróci właśnie to coś na tej tabelce. To takie, że jest ileś tam graczy, ale wiecie, właśnie do tego jest stworzony. Pod koniec zobaczycie wszystkich twórców. Przez rok staraliśmy się, aby stworzyć serwer Kubowice. Mam nadzieję, że w tym roku po jakieś 50 graczy będzie grało, a nie po jakieś jeden i tym podobne. Bardzo wam dziękuję, że jak ktoś był uprzejmy i wbił oczywiście was.
Wtedy skończy się rozdział. Dokładnie tak. Tak naprawdę <clears throat> ten nie będzie z szóstego sezonu, tylko będzie sezon pierwszy. Aktualnie jest sezon szósty i rozdział pierwszy, a już wtedy to będzie pierwszy sezon, nie sezon siódmy, tylko sezon pierwszy i rozdział drugi, czyli drugi rozdział. To był cały tamty rok, a później już w Wielkanoc drugi będzie tam na tabelce napisane. No tylko powiedzieć, że będzie rozdział drugi. Mam nadzieję, że byliście przez cały rozdział pierwszy. Teraz będzie rozdział drugi i mam nadzieję, że Kubowice w rozdziale drugim będą się o wiele lepiej rozwijały. Mam też takiego drugiego twórcę właśnie. Jeden widz ostatnio wygrał rangę twórca, więc jeżeli chcecie też wygrać taką rangę, to wbijajcie na Discorda kubowice-pl. A i jeszcze jedna nowość to jest to, że zawsze mi się pytacie, jakie jest IP serwera, no więc teraz wszystko wam linkuję w opisie. Kliknijcie sobie w coś takiego, pod filmikiem tam macie jak opis, no i po prostu w opisie macie wszystko opisane. Ja wam bardzo dziękuję za cały rozdział, że byliście, a to już jest koniec odcinka, więc papa, teraz tylko zobaczycie napisy.